Jest. O, teraz trochę większa rybka. Piękny leszcz. No ten już ładny. Chodź. Nie świruj pawiana, tylko chodź. Hop. Proszę. Piękny pstrąg. Szczerze mówiąc, to nie spodziewałem się tutaj takiego. No, przepiękny. Jest. No, w końcu siadł. Wcześniej też taki mi odprowadzał. Piękny pstrąg. Jest.
Ani brania się nie wezmę.
Careful. Chodź, kolego, chodź. Jest. A jest. Gomoś troszkę większy. Skoczył tam spod drzewa. O proszę. Ach. Ładny, ładny, chyba największy dzisiaj. Jest. To jest piękny pstrąg. Jeszcze widzę, że tam drugi taki w dołku jest. Ale fajny. No już jednego takiego dzisiaj miałem. Już go podbieramy. Silne ryby te jesiotry. Fajnie się z nimi walczy. Op. Tak jest. Karaś piękny. Bardzo ładny karaś. Bierzemy sobie zaraz koleżkę. To taki, że tak powiem, taki z rodzaju medalowych. Op. O, ślisko się jeszcze wywróciłem.
Się chyba zmęczył. Piękny karp. Chodź, chodź do tatusia, chodź do podbieraka. Nie wiem, czy mi się zmieści. Oho, kawał ryby. O kurczę, jaki ciężki. Jest. O, fajny. Nawet. Ładny. Proszę. Proszę bardzo. Piękny pstrąg. No. Jest największy dzisiaj na pewno. Siedzi. Siedzi ładny pstrągal. Możliwe, że największy dzisiaj. Wcześniej siadł taki na 33. Ten jest podobny. Proszę bardzo. Piękny. Chodź, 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 jest. No, jest piękny koleżka. Walnął w tym samym dołku siedział, co tamten przed chwilą. To już największy dzisiaj na pewno. Ten już powinien mieć 30. Ale piękny. Chodzi, chodzi. No. Spokojnie, kolega. Chyba krzywo trafił. No. Jest. A, jest. O. O, nawet przyjemny. O. Pewnie największy dzisiaj. Póki co. No, jest w końcu pstrąg. Ładniejszy, taki, na którego polowałem dzisiaj. Ładny. Troszkę krzywo trafił. Chodź do podbieraczka. Jest. W tym samym miejscu kolejny piękny pstrąg. O kurczę. Nawet nie wiem, czy nie większy. Śliczny. Proszę bardzo. A, udany dzień. Warto było przyjechać na tą rzekę. Proszę. Hop. Jest. Siedzi fajny. No.
Chodź, chodź, chodź. Hop. No jest ryba dnia. 3 razy atakował. Na szczęście mnie nie widział, więc w końcu dopiął swego. No, już taki fajniejszy trochę kleń. Op, o, szczęście, że... No, jest. O, ładny pstrąg, nie wiem, czy nie największy dzisiaj. Piękny. Proszę bardzo. Ładny okoń przywalił. Piękny garbus. Ho, ho. Takiego już dawno nie złowiłem. Prześliczny. Mierzymy go sobie, jestem ciekawy. O, ładny.